Im grünen Tale blühen. Ja, so schön, ja, so schön, hört man immer wieder frohe Menschen singen. Auf Wiedersehen im Schwarzwald, es war so wunderbar. Auf Wiedersehen im Schwarzwald, vielleicht schon nächstes Jahr. Wo man selig ist und die Zeit vergisst, da fühlt man sich fast wie zu Haus. Wo der Sonnenschein fängt, sagt man
Przed Wami <laughs> nie Radmor, GRUNDIG AUTOMATIC 19, TK19.
im Schwarzwald, vielleicht schon nächstes Jahr.
Mój pierwszy prototypowy serwis lampowy, jak ja to nazywam.
Ich schon glücklich war.
Oczywiście sprzęt został trochę doczyszczony z tego względu, że nie wyglądało to tak jak w tej chwili. Co prawda bardzo ładnie zachowane w środku. Byłem zdziwiony raz jakością elementów. Co prawda wszystko wygląda to topornie, żelaźnie i nie ma nic wspólnego z dzisiejszą elektroniką. W końcu jest to 63 rok. Miał niewielki problem. Problemem było napięcie żarzenia po około minucie, no czy może więcej, dwóch od momentu załączenia upalał, nagrzewał się przewodzik. I niestety wszystko po prostu gasło. Widzicie tutaj magiczne oko. Magiczne oko służy tutaj tylko do ustalenia poziomu przy zapisie. Mam do niego jeszcze jakieś tutaj szpule. Jest kilka szpuli. Raz, dwa, trzy. I tutaj czwarta. Dlaczego na filmie jest dzisiaj GRUNDIG? A dlatego, że po prostu będzie wystawiony na aukcji Allegro i pod filmem umieszczę link do tej aukcji. Aukcja będzie od złotówki. Nie jestem fanem magnetofonów szpulowych, nie przejmujcie się, zostaję cały czas przy naszych ukochanych Radmorach. Jacek, twój Radmor praktycznie prawie złożony. Zostaje jeszcze chwilka i zestrojony, być może na jutro wyjdzie. Wracając jeszcze tutaj do naszego Grundiga, no to jest tak, że było tu trochę mankamentów typowo mechanicznych, a mianowicie musiałem doprowadzić do ładu sprzęgła, z tego względu, że po załączeniu na przykład nie obracała się szpula, nie ciągnęło po prostu taśmę. Problem był też z przewijaniem.
W tej chwili, jak widzicie, jest po prostu wszystko działające. Jest tutaj jakaś automatyczna funkcja. No niedokładnie jakaś funkcja wyłączenia. W momencie, kiedy skończą się szpule, automatycznie zostanie wyłączony przycisk play. Sprawdziłem, magnetofon nagrywa, odtwarza. Co prawda no, nie jest to stereo, ale bardzo ładny, bardzo fajny stan, więc bez względu na to, kto ile za niego da, tutaj będą jeszcze dołożone takie szpule, jest tego raz, dwa, trzy, cztery i piąta. Także zapraszam do licytacji, jeżeli ktoś interesuje się szpulowcami. Jest do tego sprzętu instrukcja użytkownika. Jest tutaj mnóstwo różnych informacji, zdjęć. Plus do tego pokrywa, można wziąć go w rękę, zabrać pod namiot razem z agregatem prądotwórczym <laughs> i można słuchać muzyki. Lub ewentualnie, jeżeli ktoś zbiera <clears throat> po prostu szpulowce i na przykład interesuje go Grundig, to zapraszam. To by było na teraz tyle. Dziękuję Wam za ten 4 minuty 30 sekund i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!